Wdzydze Kiszewskie.
Tak. Tak.
I to są narzędzia i te wyroby.
To są narzędzia. Tak. To sidło i ten no, nóż.
Korzeń sosny, młody.
Tak. Młody.
Szydło i nóż.
Tak.
I teraz jakby pani była tak dobra i pokazała, jak ten korzeń się obrabia.
Tak, już pokazuję.
I ile czasu zajmuje zrobienie jednej takiej rzeczy?
To zrobienie czasu, to wie pan, jaka ja chcę duża, no nie, ile centymetrów, czy 15, czy 20, czy 10, no to tak na godziny ja tak nie liczę, bo jak mam mniejsza robota, to położę, nie? I drugi robię, ale tak zawsze tak 15 centymetrów to 3 dni robię. 3 dni, bo ja muszę sobie ten wydrzeć za dużo, nie? Ten przygotować korzeń.
Przygotować ten.
To tak 3 dni i jedna plecionka, jak 15 centymetrów. O.
A z innego korzenia też pani robi?
Nie, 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 nie. Innego, ja nie wiem, ale my tu inszego nie robili. No, korzeń sosny.
Musi robić z gliny też, nie?
Bo to jest dobry, bo to i za żywicą jest i ładnie wtedy później to kolor taki zmieni żółty.
Jałowca.
A bo to malowanie to nie musi tego malować.
Bo z reguły się nie maluje tego, tak?
Nie.
A do większych rzeczy muszą być większe korzenie, grubsze?
Nie, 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 nie. Nie, nie. Jak już projekt tam z tego, bo mam jeszcze jeden taki wazon duży też sobie na pamiątkę mogę panu pokazać.
Dobrze. Proszę.
No to już tu
O, śliczny. Mhm. Bardzo ładny.
już go dawno mam zrobiony.
To taki to chyba pani robiła bardzo długo, prawda?
No, to dużo korzenia. Wtedy do tego to już wtedy są takie szersze korzenie i grubsze.
I jak się skończy ten ogonek pani, to pani wiąże, jakoś przymocowuje, czy daje?
Tak. Wtedy takie zrobię, jak ja ten zrobię, to ja będę, jak ten pokażę zaraz, jak to będę, jak ja to sztukuję.
Aha, w ten sposób.
Tak.
Zacina to się tak.
Tak.
Zbliżenie zrób sobie, nie?
A tamto, co wystaje, po prostu się obcina.
Tak, tak. To się odetnie i zatnie się i drugie się, o. Tu nie ma, że wtedy jak ja jadę stale, to tam nie ma poznać, że to jest złączone.
No, że to jest łączone po prostu, nie widać tego.
Tak.